No, hej wam, cześć. Dzisiaj już jesteśmy, no, Szarik, bo obalisz tu wszystko. Uspokój się. No, u kurczaków po przeprowadzce. Uspokójcie się, bo wy tu zaraz rozniesiecie to wszystko. Ej! No i się zaczyna. Spokój! Fela. No już, już, już. Bo jednak no od tej pierwszej kury <laughs> widzicie sami, co tutaj się dzieje. Ej! Uspokójcie się. Chwili nie możecie? Chwila nie może być spokoju? Nie, nie może być chwila spokoju. Spokój! Już? Skończyliście? Tak? Dobrze. No widzicie, co tutaj psiaki nasze bardzo grzeczne odstawiają. No, od tej kury się nie wylęgło więcej. Czyli ma 3. No, ale chociaż nie ma problemu, żeby wszystkie się pod nią mieściły. No, te pozostałe jajka, co były od niej, daliśmy tamtej, ale no, to już minęło tyle czasu, że z nich się i tak już nic nie wylęgnie. Fela była bardzo zdziwiona, jak potem przyszła na taras, a tam kurczaków już nie ma. Szukała ich. <laughs> Ale nie martw się, Fela jeszcze pewnie... Ale co ty robisz? No ja cię tam nie wpuszczę, bo już ta kwoka raz ci omot dała, tak? Jak robiliśmy tutaj przeprowadzkę, to... No, kurczaki normalnie przynieśliśmy z kartonem, bo ona już wyskoczyła i chciała, wiadomo, je prowadzać. A ona tu biegała po dole. Fela przyszła, to... <laughs> Tak? Co ci kwoka zrobiła? No łomat ci spuściła. No ale dobra, no, Fela przeżyła. Ale czemu ty, co ty robisz? To jakieś takie dziwne dźwięki wydajesz. No ja cię tam nie wsadzę do środka, bo to by się źle skończyło dla ciebie, Fela. Ty byś uciekała. Mamy ten jajko dla nich. Można dać od razu.
Ale widzę, że zainteresowania brak. O, będą chcieć, to sobie wezmą. Po jedno jajko, tak? No ja jej nie zawołam czy coś, bo ona... Nie chcesz? Nie chcesz jeść? Taś, taś, czy coś tam, jak tu się woła na kurę. No i dobrze. Także Fela na pewno jeszcze będzie z kurczakami na tarasie przebywać. No jak tu już jesteśmy, to też już jakiś czas nie było, jak tam wygląda sytuacja z królikami, to może od najstarszych to już będą miały, no już grubo ponad miesiąc. To są te najstarsze. No, fajne są ogólnie kolory, ale to i tak nie jest taki najbardziej różnorodny temat, jeśli chodzi o kolory królasów. No, one już niedługo będą no, od mamy odsadzane, nie? Tamte klatki, te dolne, zresztą no było widać, wybielałem je ostatnio, bo akurat były wolne, więc można było to zrobić. Jak to szło z kolejnością? Ej, Szarik, co wam dzisiaj dolega, co? No, psy mają dzisiaj łobuza odpalonego. Tu było jakoś tak, ta chyba, no ta. Uspokójcie się. Ej, co tu się dzieje dzisiaj? Ja się pytam. No, dzisiaj jakiś szczególny dzień jest. No, te były kolejne i tutaj, <laughs> jak widać. Ale czemu ty mi zjadasz palec? Panie kolego, proszę mi nie zjadać palca. Tu jest jedzenie, o. Ja wiem, że ostatnio no to jedzenie już nie jest takie fajne, no ale ja nic na brak deszczu nie poradzę, no. Też te trawki, te chwasty są takie, no już bardziej przyschnięte i tak dalej. A deszczu, no jak nie było, tak nie ma. Ale dzisiaj, no, bo już podlewałem ogólnie inne tematy, dzisiaj jeszcze będę lucerkę podlewał, bo ona po zsieczeniu na siano, no wiadomo, no nie rośnie, no bo jak. O! Kura woła na jajko. Są trzy kurczakowcy.
No. No bo Felę widzi i ona, no dobra, nie przeszkadzamy. Nie przeszkadzamy. Tutaj ogólnie chyba jest najwięcej. Da radę to policzyć? Ojejku, ciężko <laughs> będzie. No ale jest koło 10. Z czego praktycznie wszystkie są takie. Chcecie tego buraczka? Też ostatnio były te trochę w czerwonych burakach wyrosło tych pastewnych i musiały być wyrwane i tak. No. I też no, dostają liście. No, tu praktycznie wszystkie są takie i widzę, no, jeden taki bardziej brązowy, jeden bardziej, ale wyglądają tak bardzo, no, cała rodzinka <laughs> szaraków. Fela uderzasz ogonem ucho szarika, ale to pewnie nie zauważyłeś. Okej. Ja jestem trochę przeziębiony, bo ostatnio ta pogoda taka dziwna, że no, w słońcu ciepło. Mam też jeszcze tam w słońcu ciepło, wejdzie się do cienia, to jest chłodno i no wiadomo. No tutaj jest tak bardziej kolorowo. Oczywiście no bardzo, bardzo lubią w paśniki wchodzić. Jak były mniejsze, to czasami cały paśnik był zapchany królikami, no ale no, liście z buraka pastewnego smakują, nie? Tam też ten burak czerwony, w którym one rosły, był oczywiście podlewany, no bo teraz nie? Szarik? Jeszcze ogólnie te pastewne będę musiał podlać. Chyba żeby przypadkiem jutro padało, ale to też tak jak ja bym miał patrzeć na to... A nie, dobra, tu było. Teraz tam były przekładane. To teraz mogę się pomylić, jaka jest kolejność, ale <clears throat> bo one były w tamtej jednej mniejszej klatce. No, tu jest większa różnica, nie? Widać na przykład ten, o, ten jest taki mniejszy. Kura się tam denerwuje.
No ale ogólnie no, każdy miod jest praktycznie duży. <clears throat> Przynajmniej jak no, na nasze. No tutaj ta królica, co ona była tu, ta ostatnia, ona się nie... Ona tylko udawała, że jest w ciąży. Zrobiła gniazdo, ale nic nie urodziła. No ale to nie jest nic dziwnego, ale z drugiej strony dobrze, bo o, tu muszę im zrobić zaporę. Z drugiej strony dobrze, bo tu im na dół może dam te liście. Bo i tak mamy, no, dużawą tych królików. Tu jest ogólnie najbardziej kolorowo. Praktycznie, no, każdy jest ciut, ciut inny. Chociaż te dwa biało-brązowe są, kurcze, prawie identyczne, mają te wzory, nie? Słucham pana. Co pan... Oj, Szarik. Co potrzebujesz? Potrzebujesz coś? Głaskania pewnie, a ty? Nie straszcie królików, bo... No, ale tutaj jest bardzo, bardzo kolorowo. To są te. I bodajże najmłodsze. Teraz. W ostatniej klatce. Tu jest 4, 8 bodajże. Aha, 8. Czyli ogólnie w tym roku no te mioty się bardzo, bardzo dużo udały, bo na przykład rok temu to tak było no 4, 3 nawet. One, no jak one ciut podrosną, to się je da do większej klatki, na razie nie ma problemu. One tutaj takie są bardzo jakieś przestraszone. Tam cały czas siedzą w końcu klatki. No, to ogólnie mamy temat królików. Tu jeszcze no, to siano, co wtedy zwoziłem. Właśnie mówiłem, że no, nie będę tutaj tego ugniatał, bo od czasu zrzucenia tutaj napychałem dosłownie pod sufit, znaczy pod dach i no, bez ugniatania tak sobie usiadło. No i tu ten ostatni wózek teraz będę mógł ogólnie zrzucić, bo jest akurat Jest akurat, no już tam miejsce się zrobiło, nie? Także tak sobie siano samo się ugniata. No i dobra, następne kurczaki mamy na no teraz na tą sobotę termin. Zobaczymy. Jeśli by tamta też wysiedziała tak mało. No, jedzą sobie jajko. Jeśli by tamta też wysiedziała tak mało, no to możliwe, że będziemy dokupować jakieś kurczaki, no bo no jak już mają prowadzać te kurczaki, no to lepiej, żeby tam no z 6 czy 7 każda, bo tak po 3 to też trzeba będzie uważać oczywiście, bo no, lis grasuje znowu w tym roku, był już u sąsiada. U nas na szczęście jeszcze, no, o ile kury nie wychodzą tam na ogród, no to się nic nie dzieje. Nie wchodzi tutaj. Nie wchodzi tutaj głębiej. Czy to jest zasługa psów, czy nie, no możliwe. Głównie pewnie Szarika, bo Fela to no ona ma... <laughs> Pomyślała, że to jest jakaś jej duża zabawka, nie? Lisia. Dobra, dobrze, że się już uspokoili. Bo dzisiaj widzę, jakaś taka była kłótnia, tak? Od samego początku. Akurat w czasie nagrywania. Dobra, już nie będę, że tak powiem, przedłużał, bo ten film się, kurczę, zrobił dosyć długi. No tak. Ale było co do pokazania, więc... Bo u królików dawno nie byliśmy. No co, Szarik, co? Co? Nadal jeszcze masz trochę zielone uszy. Spokój. Co wy dzisiaj macie jakiś dziwny dzień? Co? Co wy macie dzisiaj za dziwny dzień? Co się dzieje? Ty miączysz, bo żebym ja cię głaskał, tak? <laughs> Dobra. Co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.